Kochani, jesteśmy już u klienta. Jest to roczny przegląd kotła E I dwanaście kilowatów. Rok temu tutaj był kto inny na uruchomieniu, później zostaliśmy wezwani jako firma na poprawę. Okazało się, że w miesiąc czasu ten kocioł przepalił tutaj całą jedną tonę pelletu, co było spowodowane po prostu złym wyregulowaniem tego kotła. Źle to było, no po prostu dobrane te parametry. Może coś się komuś pomyliło, może coś się komuś poprzestawiało, no ale fakt faktem jest to, że klient po prostu był tą tonę straty. Po wprowadzeniu korekt, jesteśmy teraz na rocznym przeglądzie, okazało się, że przy stu dwudziesto czy stu trzydziestometrowym domu, ale nowym domu, nowo wybudowanym, e, temperatura utrzymywana dwadzieścia jeden stopni w całym domu, tak powiedział klient, e, półtora tony na cały rok razem z ciepłą wodą użytkową. Uważam, że to jest genialny, genialny wynik, no ale mówię, dom jest też nowy. Jak tylko przyjechałem, również stwierdziłem, że nie było tutaj naczynka, cały czas ciekła woda z bojlera przez zawór, e, przepuszczało, e, no i było takie bum delikatne, jak się odkręcało kran. Po zamontowaniu e, belki razem z naczynkiem cały problem zniknął, nie ma cieknącej wody, nie ma bum w kranie, jak to mówią klienci. Wszystko się pokończyło i jest pięknie chodzi. E, klient jest zadowolony, to jest dla nas bezcenne, e, zadowolenie klienta. E, mało przepala, no ale to nie jest tylko wyłącznie sukces tego kotła, to jest po prostu nowy dom, trzeba o tym pamiętać. Wszędzie tam, gdzie jest izolacja budynku, to tak naprawdę dochodzi przynajmniej do czterdziestu procent mniejszego zużycia paliwa, ale to już pokazywałem we wcześniejszych filmach po wynikach ludzi, którzy na przykład docieplili sobie strop, czy docieplili sobie ściany szczytowe, jak diametralnie, jaka diametralna jest różnica w spalaniu. Tak więc zachęcam w pierwszej kolejności może albo yy, przy równym wymianie kopciucha na kocioł peletowy, żeby również pomyśleć choćby o dociepleniu dachu. Dlaczego? Bo ciepło ucieka zawsze do góry, więc najpierw zaczynać od dachu, a później dopiero sobie docieplać ściany. A fundamenty również by się przydało docieplić, żeby nigdzie wilgoć nam nie wchodziła, ale to już jest inna kwestia na inny czas. A dla mnie, moi drodzy, suba, lajka, wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Cześć!